Akademia Rozrywki.
Dobry, powiedział Krzysztof Piasecki.
Co ja powiedziałem?
Tak.
Płaćcie, albo nawet chciałem.
Aha, no ale przed sygnał.
Płaćcie.
Teraz już Państwo wiedzą, co chciał na początku przekazać Krzysztof Piasecki. Akademia.rozrywki@polskieradio.pl to jest adres do godziny 14 do Państwa dyspozycji. Gdyby ktoś powiedział Ci kiedyś, że śpiewasz debilne piosenki, to byś się obraził, czy byś się nie obraził? Czy by ci...
Widzisz, to jest zawsze nie wiadomo, kto to mówi. Bo to jest tak, jak ktoś na przykład przyjdzie i powie, ale pan pięknie śpiewa i potem się okazuje, że ten ktoś nie ma słuchu. No to, a jak ktoś przychodzi głupi i mówi, pan debilny piosenki śpiewa, to jest komplement, prawda?
No ja nieprzypadkowo takie prowokacyjne pytanie na początek zadałem, ponieważ wczoraj we Wrocławiu zakończył się festiwal Wrocek, w ramach którego odbywa się m.in. przegląd piosenki debilnej. Jest coś takiego. Nie ma definicji takiej piosenki jeszcze i każdy na własną rękę próbuje piosenkę debilną stworzyć. Grzegorz Halama, który prowadził ten konkurs, chyba taką sensowną definicję stworzył, że to jest taka sytuacja, kiedy człowiek zrobi coś debilnego, a nie zrobi z siebie debila. Że to może być tak.
A no to bardzo, tak, to jest dobra definicja. Mhm.
No i chciałem Państwu zaprezentować w dzisiejszej audycji laureatów tego przeglądu piosenki debilnej. Dwa zespoły wygrały ex aequo ten festiwal. Pierwszym z nich jest rybnicki kabaret No Name. Oni zaśpiewali taką dosyć oryginalną, mocną wersję piosenki z pewnej kreskówki dla dzieci, a zaczęło się w ogóle od pojawienia się górala na scenie. No to proszę posłuchać.
Mój rekord to jest 3 tygodnie. Hej! Witam was, Góralsko Kapela Kierpce Szatana. Hej! Zaśpiewamy wam cusik, ni z Gruchy, ni z Pietruchy, no bo z Wisły. Hej! Kapela, kończę te barany i cnymy. Muzyka! Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.
Ale z musztardą i keczupem! To jest Wrocław! Rozwalimy tą imprezę w drobny mak! Jak skończymy, to na tej sali ma być wszystko zniszczone, wszystko! Dajemy czadu! Hej, dzieci, jeśli chcecie zobaczyć co tu grało, na czarną mszę zapraszam was! I telewizor włączcie, kota weźcie i przybądźcie, zaczynamy! Czarną mszę i szwagier solo!
Zabierzemy Gargamela z nami, zawsze pójdzie fest oraz Klakier Motherfucker i jego zwierz. La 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 la. A teraz wy zjedzcie swoich sąsiadów i robimy rozpierduchę. La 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 la. Cześć, cześć, czołem, kluski z rosołem. <laughs>
Kapela Kierpce Siatana, czyli kabaret No Name z Rybnika, laureat jednej z dwóch głównych nagród przeglądu piosenki debilnej we Wrocławiu. Drugiego Państwo poznają pod koniec audycji. A o czym ja chciałbym dzisiaj rozmawiać z Krzysztofem Piaseckim.
No to ciekawe właśnie.
Troszkę ta piosenka mnie zainspirowała, nie ukrywam. O tym, czym się straszy albo czym się straszyło. Dzieci, dorosłych.
Mhm.
Czym byłeś straszony, kiedy byłeś dzieckiem? Jak będziesz niegrzeczny, to co się...
Czy...
Czarna Wołga to na przykład była?
Nie, nie, to Czarna Wołga to później była. Nie, nie, nie. Jakiś, ja wiem, zawsze się straszyło dziadem, że cię dziad, no, dziad do worka cię zabierze, to pamiętam, coś okropnego. Ten dziad, który zabiera do worka i to nigdy nie było wiadomo, kto jest tym dziadem, tak? To było, tak, to coś okropnego się wyobrażało wtedy.
Trzeba sobie było wyobrazić jeszcze tego dziada.
No pamiętam, było coś takiego, że takie, że tak powiem, PKP, czyli pensjonarki, kucharki, pokojówki, to mówiły na przykład, że jak się nie szanuje starszych, jak się podniesie rękę na starszego, to mu rączka ci uschnie i jeszcze się dodawało i z grobu będzie wystawała. <laughs> To znaczy, to jest strasznie było istotne, że po śmierci będzie ci wystawała sucha ręka z grobu. To, no nie, no cmentarzem się przede wszystkim trupami się straszyło. Nie wiem, czy pamiętasz, no może ty nie, bo ty młodszy jesteś, ale jak telefon wynaleźli we Wrocławiu, gdzie mieszkałem, wynaleźli na gruzach <laughs> telefon po niemiecki, to się dzwoniło na przykład takie, na dowolny numer się robi tak, umrzesz, umrzesz, to strasznie fajna zabawa była. No więc strasznie, zawsze, co jest ciekawe, że zawsze te dzieci trzeba straszyć, mimo że jak się przeczyta te bajki, które są takie, tak zwane bajki, prawda, czyli są takie ku pokrzepieniu serca, tam jest beznadzieja, ten no, gdzie nie wejdziesz, to tam jest tragedia jakaś w tych bajkach.
Mhm. No tak, ta Baba Jaga wsadzająca Jasia do pieca niby tam.
No Baba Jaga, ten Jaś tylko dzięki oszustwu wygrywa, bo patyka podtyka zamiast palec. Też durna Baba Jaga nie widzi, jak kiedy patyk, kiedy... Więc te wszystkie bajki miały zawsze element strachu.
Mhm.
Smoki, nie smoki. Zanim takiego smoka ujarzmił ten Skuba, to ile on tych dziewic pożarł, prawda? Także do tej pory nie ma w Krakowie. <laughs> No, nie, naprawdę To dziwne jest, że sobie ludzie wymyślili, że te dzieci trzeba straszyć jednak.
No i to jest też pytanie do Państwa. Czekamy na Państwa listy kierowane do akademia.rozrywki@polskieradio.pl z opowieściami, jak Państwo straszą teraz swoje dzieci. Ja wiem, że to może nie pedagogiczne, ale się zdarza, że jednak trzeba.
No straszą na przykład, że zabiorą myszę od komputera i koniec, prawda? I dziecko jest przestraszone.
Przyjdzie dziad i ci zabierze myszę do komputera na przykład.
Życie od komputera, tak, albo ci maila połknie.
Albo ci mysza od komputera będzie z grobu wystawała, prawda?
No, <laughs> no właśnie. No.
No to ciekawi jesteśmy, jak Państwo straszą. Jak Państwo byli straszeni na przykład i czy z tych strachów coś Państwu zostało. Może też nie ograniczajmy tego tylko do dzieci, może jak się dorośli nawzajem straszą.
Nie, to młodzież takie było, no pamiętam, Piasecki tu mi kaktus na ręku wyrośnie, jak ty znasz maturę na przykład. No to też jest jakiś strach, prawda? Chociaż ja chciałbym bardzo tego profesora z tym kaktusem zobaczyć. No więc nie, no i w ogóle straszy się nie tylko dzieci. A to przecież te wszystkie kryzysy, wystarczy telewizor włączyć, tylko straszą, prawda?
To prawda.
Nie, my widocznie jesteśmy od dzieciństwa przyzwyczajani do straszenia i dlatego im tak to dobrze wychodzi, jak już jesteśmy dorosłymi.
No to czekamy na Państwa opowieści. akademia.rozrywki@polskieradio.pl. I teraz troszkę w temacie. Najpierw kabaret moralnego niepokoju, a potem czyści jak łza.
<laughs> Kurczę, fajny film, co nie, tato?
Tak.
No, Piwnica tysiąca trupów. Kurczę, muszę dorwać drugą część na DVD.
Wiesz co, Mariusz, ja to chyba nie lubię horrorów. Właściwie powinienem wyłączyć telewizor na samym początku, jak tylko zaczęliśmy oglądać.
No to co, tato? No to dobranoc. Do jutra.
Słucham?
Gaszę światło.
Nie!
Dlaczego?
Znaczy, <clears throat> wiesz co, będę spał przy zapalonym.
A co? <laughs> Boisz się?
Ja, Mariusz? No coś, ja? No skąd? Po prostu widok zapalonej jarzeniówki momentalnie mnie usypia. A poza tym, jak w nocy będę chciał pójść do łazienki tam po coś, to nie wpadnę na krzesło, nie potłukę się.
Aha, no tak, no racja, no.
No.
No dobra, jak chcesz. No to dobranoc.
Mariusz?
Słucham?
<clears throat> Możesz zerknąć pod łóżko?
Poduszka po co?
No, po co? No, zobacz, czy tam nie leży moja książka, bo ja się nie mogę schylać, mam taki chorowity kręgosłup, wiesz.
To no dobra, dobra. Poczekaj, to nie, chyba jej tu nie ma.
A co jest? Nie ma tam przypadkiem dwójki żółtych oczu albo klauna z nożem?
Poczekaj, coś widzę.
Co? Co?
Ojej, kurczę, no, pułapka na myszy.
Co?
Jeju, dobrze, że znalazłem, bo się Murzyn mógł w to złapać.
Jaki murzyn? Ten, co wyżera mózgi?
Murzyn, tato. Nasz pies, przecież go mamy od 10 lat.
A, no tak. Tak, murzyn, dobrze, murzyn, tak.
No, dobra, no to dobranoc.
<clears throat> Mariusz,
Co jeszcze?
mógłbyś zamknąć okno?
A ty nie możesz?
No ja nie mogę, no jestem w samej piżamie, mnie przewieje, zamknij okno, idź, idź, idź.
No dobra, dobra. Ach, kurczę, tato, piękna noc.
Jak tam drzewa?
Ale o co pytasz?
No co, no nie wiem, nie widzisz w nim nic dziwnego?
No ale co?
No co, nie wiem co, no nie wiem co, no to na przykład zamiast liści nie ma ludzkich palców?
Nie, nie ma. Ach, kurde, piękna noc.
Tak.
Tato, pełnia. Wilkołaki budzą się, żeby zabijać.
Przestań, przestań takie głupoty wygadywać. Nie ma czegoś takiego jak wilkołaki.
Dobra, tato. Bez dyskusji. Wskakuj pod kołdrę.
Co to?